Witam, panie raku. Widzę, że mamy agresywne zamiary. Co? Duży nasz rak. Trzeci, który dzisiaj widzę. Wszystkie na ścieżce. No chodź. Możemy się trochę pościgać też. O, pokażę, jaki jesteś dzielny. Uuu, stary, nie bój się. Myślałem, że jest z ciebie lepszy zawodnik. A ty się pewnie nikogo nie boisz, co? No ja się domyślam. No chodź, chodź. Zobaczymy, jak sobie poradzisz w walce na patyki. A. No, co? Jest z ciebie zawodnik. Dawaj, dawaj. Nie chcę ci zrobić krzywdy. Ale wiesz co? Boję się, że jak tu będziesz tak hasał, to cię w końcu ktoś weźmie i coś ci zrobi niestety niedobrego. Więc ja bym ci proponował raczej gdzieś czmychnąć. No ale cóż, chodzimy do tyłu, całkiem wam nieźle to wychodzi. Powodzenia! Idę dalej biegać. Cześć!